Siema widzowie, dzisiaj gramy w Brawl Stars. To pierwszy odcinek z Brawl Starsa. Ja tu już takiego ludzika zdobyłem. A, to są zadymiarze. Ich jest aż 74, nawet nie zauważyłem. Ej, dużo ich tu jest. Ja na razie mam taki i takiego. Myślę najbardziej, dla mnie najlepszy jest ten. No właśnie, sami słyszeliście, El Primo. No, ja już trochę tych tam rzeczy odebrałem. I teraz zagrajmy sobie to. Starcie. To będzie moja pierwsza runda w tym filmie. Starcie solo. Kolczat ja jestem. Ale ja jestem w to trochę słaby, bo ja dopiero to zacząłem. Ale nieraz mi się już udało wygrać. Ale dzisiaj zacząłem w to grać. To się zbiera. O, on ma 5000 życia tylko. Ten skin się nazywa Poco. W ogóle to jest postać, ten skin. W Stumble Guysie ten skin. A dawno nie graliśmy w Stumble Guysa. Tam są ciągle lagi, ja nie wiem. Dobra, zabijam cię! O! Zabiliśmy go. Ja mam na razie 10 tysięcy AP, użyję sobie motki. O, to jest zły gościu. Zły gościu, zły gościu, zły gościu, zabijam go. On nie może być na tej planszy na Tak jak widzicie, dobrze mi teraz idzie. A dopiero dzisiaj zacząłem w to grać. Znaczy w sensie dobrze. No nie aż tak, nie aż tak, nie aż tak. Ale i tak go zabiłem. Wygraliśmy! Jestem numerem 1. Nagrody tutaj zostaje. Sprawdźmy, czy pasa mamy do odebrania. Nie, jeszcze nie, a potem to będzie aż 66, 600, 400... Nie, 640 monet, źle mówię. Co to jest?
La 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 la.
Boże. Ja nie patrzyłem tego pasa też do końca. Ile?
Distract and disarm.
2000 monet tu się dostanie? Ja to zbieram, ja to zbieram. Dobra, zagrajmy sobie coś innego. Zbiory klejnotów, to jest głupie, ja nie gram w to. A w to jeszcze nie grałem. Bo ja z siostrą grałem, ale nie mogliśmy razem w to grać, bo ona nie ma tego poziomu, bo to trzeba z pasa mieć jakiegoś tam.
A, ja jestem tutaj, ja myślałem, że tam. I co my mamy robić? Bo ja to chyba dużo nie wiem, więc to nie rozumiem. A, to ty, gościu. O! O! Dobra, przegraliśmy. Jako pierwszy chyba. Jak oni robią to? Chyba coś zbudowali. Lejemy tego, lejemy. Aj! Zmarnowałem swoją moc. A, to chyba zginąłem. O, zginąłem. Dobra, ja będę chronił teraz. Mam nadzieję, że chronię. Ale nie, im coś słabo idzie. Co? Wi-Fi nie mam jak to. Ustawiłem sobie neta. Dobra. Lejemy, lejemy. Aj, słabo nam coś idzie, ale dobra. Chronię. Ale my mamy więcej od nich. Halo. Neta nie ma jak to. Coś ustawiałem. Muszę iść na inne miejsce. Ja wcześniej przy drzwiach stałem, a teraz stoję na dywanie. To jest mojego biurka. No dobrze nam idzie, bo już my już do połowy, a oni nam nawet troszeczkę nie. No troszeczkę zabili, no. Ale nic więcej. Dobra. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę ani suba. A. Dobra, ja idę do nich. Ja idę tam na koniec. Ale chyba nie zdążę. Co ty lejesz? O, chyba wygraliśmy. Chyba wygraliśmy. Wygraliśmy! Ja trzech zabiłem. Ten Andrea 11 zabił. O, 10 dostałem kolorowych coinów. No tak, El Primo, ale co z tego? Dobra. Nie chcę tego, Nita. On jest fajny.
No, knockout. Tego też nie grałem. Tego też nie grałem. Ale te wszystkie grałem, tylko ja nie grałem tego, co przed chwilą graliśmy tego. Dobra, lecimy. O, tutaj. Co, już zginąłem? Ale szybko. Co, ja zginąłem? No nie. Aha, to jest takie 3 na 3. Dobra. To jest takie 3 na 3. Dobra, ja patrzę, jak oni grają. Gościu, jesteś naszą jedyną nadzieją. A ten Miko jest słaby, ja go odebrałem i nim dużo razy grałem i ani razu nim nie wygrałem, on jest słaby. Ja nie znam co gościu w ogóle tutaj. Ej, no co wy robicie? Ten, co mnie już nie zabija. Nasz. Co się spierdził. Co się nie bije jeszcze? Nie zauważyłem. Ej, on ma fajną supermoc. Co, my wygraliśmy? Nie gadaj. Ja nie wiedziałem, że on ma taką super moc mocną. Ej, dobra, teraz trzeba uważać. O nie! Gościu, nie strzelaj naszego postaci. O, zabiłem chyba go. O! Ej, ja nie wiedziałem, że ten Miko jest taki dobry. Ja chyba go biorę. Bo ja nie używałem jego super ataku.
This is a side gig.
Ja najbardziej lubię starcie. To jest mój ulubiony tryb. Solo. Tutaj każdy jest.
Whoa, time for some wackadoodle.
Biorę sobie życie. Ej, no ja nie umiem grać tym skinem. Znaczy postacią. O nie, widzowie, znaczy Gówno. Lol. Lol.
Oh, easy, knucklehead.
Jeszcze na razie. A! Porażka. No. Ja nie umiem grać w ogóle tym.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Najbardziej lubię El Primo. Dobra, grajmy sobie starcie. Następnym razem z koleżankami albo z kolegami zagram. Bo pół klasy gra w to.
For pain and for glory!
A! Jakie oni mają dobre postacie! Boże, zaraz umieram. Zaraz umarnę, umarnę. <laughs> Nie no, umrę. Nie umarłem. O nie! Ty, co on ma? Idę do nich, idę do nich.
Show must go on.
Cię zabiję, no.
Buenas noches.
O! Wielkie starcie. Teraz ja z jednym gościem. Ale szybko. Dobra, widzowie, wygrywamy to na razie. Misje sezonowe. I co? Ale głupi on jest. Ale w sumie to możemy nim zagrać. Co było lepsze? Zapas czy to? Nie, to było lepsze, to było lepsze. Wiecie, co jest najgorsze? Siatkówka to jest najgorszy tryb dla mnie. Się w ogóle nie podoba. Jaki on ma zasięg? W sumie to nie wiedziałem, ludzie. No i co? Już mnie zabili, no.
Ja oglądam tego. O, wygraliśmy. Od razu. No znaczy nie ja, ale oni.
I'm so gonna win everything.
Bo ja słaby jeszcze jestem. Ej, dawajcie tego Lukasa! Czekajcie, widzowie. No. Sprawdziłem. Musiałem przerwę zrobić. Dobra. Otwieramy karnet. 640 coinów, ale dużo. Czekaj. Ja bym chciał Poca ulepszyć. Zobaczmy coś. Zadymiarze.
Too bad, man.
O, chciałbym go ulepszyć. Ej! Ja nie chcę nim grać. Wezmę... Nie, ja wezmę tego Shelly. A to co to było? Koryto rzeki. A, napad! To było fajne. Bo mi się przypomniało, co to jest. Dobra, lecimy z nimi. Lecimy. A da się tutaj coś ustawić w ten sposób, tak jak oni? Czekajcie, nawet tego sobie bierzemy, bierzemy, bierzemy. Bierzemy. Aj.
Let's go get him.
Nie lubię tego, co to się zrobiło. No, co? Nie, no nie lubię takich rzeczy. No co wy robicie, ludzie? Postarajcie się trochę. No. Tak jak ten idzie. No co psujesz? Co psujesz tego? Ja lubię to tak było. Ej, my chyba przegrywamy. Przegrywamy. O. Ten Shelly jest dobry. Ach! Jeszcze trochę.
No ja nie mogę, widzowie, my już mamy 10. Nie mają tyle. Idziemy do nich. Kto wygrał? Kto wygrał? O, oni wygrali. No to przez tego w wózku. On ciągle nam rozwalał.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Ale super. Napad jeszcze raz. A jestem ciekawy, jak to się stało, że się zrobiło coś takiego, że tutaj się pojawiła armia. Idziemy do nich. No nie, ja nienawidzę, kiedy ktoś mi tak strzela tym czymś. O, my im 6 zadaliśmy. Bo ja im zadałem. Dobra. No ja specjalnie tak robię, widzowie. Jakby ktoś pytał. My im już 11 zadaliśmy. Dobra, wy tam bijcie ich, a ja idę im rozwalić. Boże, on do mnie jakąś toksynę rzuca. O, my już 19 im zadaliśmy. Oni nam 0. No ja nienawidzę tych toksyn. Ci ile zadaliśmy im. Tylko wy do nas nie podchodźcie przypadkiem. Bo my wam tak strzelimy. No te toksyny są najgorsze, no. Nie da się przez nie przejść. Ten tutaj jest ochroniarzem, widzę. No, nie trafiłem. A ci to co? Ci, którzy tam byli z nami. No. Zadałem 1%. A ja ile razy już zginąłem? Nie mogę. Nie mogę.
O, my im już połowę prawie zadaliśmy.
Let's go get him.
Dobra, my to wygramy, oni nam zero zadali. Ja swojego dziada zabijałem. Ty, zobaczcie, jaka wojna tu jest w ogóle. Wygraliśmy! Dobra. Kto tu najwięcej zabił? Ten, Sawa Hub, on zabił 16. Ja najmniej, bo ja 3 zabiłem. Kto zginął najwięcej razy? Ja zabiłem najmniej ludzi i zginąłem najwięcej razy. Jestem najgorszym grupą. Dobra. Patrzymy sobie. W sklepie czy coś jest. Nic nie ma. A tutaj? Nie. Bo to będzie zostawione. Dobra, widzowie.
Yeah, this is
Zobaczcie sobie, jakie mam ID. Tutaj jest przed tym. O, przed tym pomarańczowym ludzikiem. To tam jest takie R, P, R, P, O, nie, RP00QQ82R. No i możecie mnie dodać, bo to się przez ID dodaje. Dobra, widzowie, pa! Widzimy się w następnym filmie.